Witam Was serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, powrót do tematu, który tak naprawdę nagrywałem jakieś dwa czy trzy miesiące temu, ale niestety po raz pierwszy sprzęt zawiódł i pliki tak naprawdę nie nadawały się do niczego. Wylądowały oczywiście w koszu i dzisiaj to powtarzam. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, ale nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo dzisiaj tematem będą wczepy na jaskółczy ogon, które tak naprawdę czym więcej razy wykonamy, tym one po prostu będą lepsze. Więc mam nadzieję, że to, co dzisiaj pokażę, wyjdzie prawidłowo. Yy, będą to wczepy na jaskółczy ogon, ale w opcji półkrytej. To rozbiję, będzie widać wtedy. Czyli z jednej strony normalne czopy, a z drugiej strony gniazda, które są widoczne tylko od czoła deski, a nie z boku. Fajna rzecz. Myślę, że jest to jedna z technik, które tak naprawdę każdy powinien sobie co jakiś czas przypomnieć, spróbować wykonać to z ręki, bez użycia frezarki. Są one na tyle proste w wykonaniu, ale też efektowne w, <laughs> jak gdyby, w tym meblu na przykład, który, który będzie wykorzystywał tak, tego typu połączenia, że naprawdę warto co jakiś czas do tego wrócić, spróbować sobie to wykonać. Ja co jakiś czas próbuję, przypominam sobie i jakby szkolę swoją tą jakąś technikę, którą wypracowałem. Do czego tak naprawdę te wczepy można zastosować? Chyba najczęstszym rozwiązaniem, czy najczęstszym zastosowaniem tego rodzaju wczepów będą fronty szuflad. Czyli to jest nasz boczek szuflady, to jest front i po połączeniu i po połączeniu, no dalej. Ups, coś tu nie chce wejść, ale wejdzie. No tak, nie tu stroną. Dobra. I po połączeniu i po połączeniu tak naprawdę od frontu szuflady nie widzimy nic, a z boku mamy naprawdę fajnie efektowne, fajne i efektowne to połączenie, które jest oczywiście też bardzo mocne. Szuflady nie jesteśmy w stanie jakby urwać wtedy tego frontu, ponieważ boczek wychodzi tylko w jedną stronę, w bok. Także to jest chyba najczęstsze zastosowanie, z którym ja się spotkałem. Do czego jeszcze bym to użył? Na przykład do komody. Wtedy Ta część, deska z gniazdami jest blatem, a to jest bok. Fajnie to wygląda, jest bardzo mocne i, i na pewno będę to jeszcze wiele razy wykorzystywał w jakichś swoich realizacjach. Dobra, dechy na bok. Aha, tutaj mam, wziąłem dwa jakieś gatunki, które trochę się różnią kolorem. Będzie trochę lepiej widać przy realizacji. Lipa i olcha. <clears throat> Jeśli chodzi o jakieś narzędzia, które do tego sobie przygotowałem wcześniej. Jest tego tutaj trochę, trochę dużo na, na, na strugnicy, ale musi być oczywiście jakieś ostre dłuto. Ja tu przygotowałem kilka różnych dłut i pokażę Wam, do czego można je użyć. Yy, musi być oczywiście piła grzbietnica, jak najcieńsza i z jak najgęstszym zębem. Co jeszcze? Przyda nam się też piła, piła włosowa, włośnica. Tutaj mam jakieś kilka akcesoriów do znaczenia czy do trasowania. I słuchajcie, tada, moja latarka. Genialnie się naprawdę do tego nadaje. Super dokładnie doświetla miejsce e, pracy. Także też ją użyję. I na końcu strug do wyrównania. I to wszystko. To co? Koniec teorii i zabieramy się w takim razie do pracy. Od czego zaczynamy? Od wykorzystania znacznika. Czyli bierzemy tą grubszą deseczkę, która będzie naszym frontem i trzeba na niej zaznaczyć, do jakiego momentu, do jakiego miejsca będzie dochodziły, będą dochodziły wczepy. Czopy, przepraszam. Ja tutaj sobie zaznaczyłem, no powiedzmy trzy czwarte około. Robimy tu zaznaczenie. Jak gdyby nie ma się co przejmować z, z głębokością zacinania. I tym samym, tym samym jak gdyby ustawieniem zacinam dookoła, czy znaczę dookoła drugą deskę. Również dosyć głęboko. Jeszcze myślę, że i tak, żebyście lepiej widzieli, wezmę ołówek.
Można sobie to poprawić wtedy. Ups. Trzymając się tej linii oczywiście znacznika. Lepiej będziecie widzieli. Dobra. Tutaj. I zostało jeszcze jedno zaznaczenie nam potrzebne. Bierzemy grubość. Zaznaczamy sobie grubość, czy też mierzymy grubość tym znacznikiem. I przenosimy ten wymiar na nasz front, powiedzmy, tą grubszą deskę. Ok. Jeszcze ołówkiem zaznaczę, poprawię. Dobra. Grubszy boczek na razie na bok. Zajmiemy się najpierw czopami. Powiedzmy, że to będzie front deski. Znacznik drugi w rękę. Ta deska ma, jak pamiętam, tak, ona ma sto milimetrów, czyli zrobię sobie tak, że pięć milimetrów z jednej, pięć milimetrów z drugiej. Pozostałe dziewięćdziesiąt milimetrów na trzy części po trzydzieści milimetrów. Milimetrów. Okay, pięć, pięć i teraz co trzydzieści. Dobra. Teraz wezmę drugi znacznik, na znacznik, taką linijkę japońską, żeby wytrasować sobie, przenieść tę linię znowu ołówkiem. Tak naprawdę tutaj też, żebyście po prostu wy lepiej to widzieli. Okay. Jeszcze jedna. Dobra.
I jak widać, jedna, druga, trzecia, czwarta linia. Teraz czas wziąć piłę do ręki. Opuszczę tylko jeszcze trochę tą deseczkę. Wiadomo, że czym niżej ona jest w zamocowaniu, tym mniejsze drgania będzie miała w czasie cięcia, czyli po prostu samo cięcie będzie lepsze. Pamiętacie ten przyrząd, który robiłem do przenoszenia kąta? Powiem Wam szczerze, może spróbujemy bez. Wystarczy zaciąć pod mniej więcej tym samym kątem. Tutaj właśnie o tyle fajne to jest, że możemy to zrobić od ręki. Wcale nie musimy y, używać jakichś specjalnych przyrządów. Trzymam się tutaj mniej więcej linii. Palce oczywiście służą mi jako, jako oparcie do piły. Przechylamy piłę, ale ona musi być tutaj, musi być zachowany oczywiście kąt prosty. Oczywiście staramy się nie przekroczyć tych linii poziomych na dole. Kolejne cięcie. I staram się zachować ten sam kąt co poprzedni. I teraz czas na piłę włośnicę. Też nie dochodzę do samego końca, aż do samego dołu. Jedno, drugie. A cyk. Obracamy. Znowu piła w rękę.
Staramy się oczywiście nie przekroczyć tej linii. Dobra. I zostało nam jeszcze wyczyszczenie tych dwóch małych trójkącików. Do połowy grubości odwracam i druga strona jeszcze. I pierwsza część gotowa. Teraz musimy przenieść, e, przenieść te czopy i przygotować gniazda. To niepotrzebne. Tak. Tutaj przyda nam się właśnie duży strug, który posłuży nam znowu jak podparcie. Ustawiamy sobie to dokładnie oczywiście. Tutaj może posłużę się jakimś innym nożem. No i teraz kwestia dokładnego przeniesienia czopów.
Z jednej strony, z drugiej. Też mogę sobie poprawić ołówkiem, żebyście widzieli. Dobra. Obrócę to. Dodam jeszcze drugą deskę dla wzmocnienia. No i czas zabrać się za gniazda tutaj z tej strony. Tutaj możemy dorysować jeszcze linie takie pionowe, też również pomocnicze. O, oczywiście to wystarczy. No i możemy sobie zaznaczyć, co mamy do usunięcia. No, jest tego trochę więcej. No i przechodzimy, to jest chyba najtrudniejszy moment całej tej operacji. Zacinanie tego wszystkiego. Oczywiście znowu piła grzbietnica. Tniemy sobie pierwsze cięcie do tej górnej krawędzi e, tutaj, żeby nie minąć tej linii, tej. Później obniżamy kąt i tniemy drugie cięcie do tej linii. Łączymy to po ukosie, analogicznie z drugiej strony. O, dobra, może tak. Oczywiście też staramy się nie, nie naruszyć tej linii ołówka. Jedno. Dobra. I to wszystko, jeśli chodzi o wycinanie piłą.
Tego gniazda to sobie zostawię na później. Teraz znowu w pionie. No i mozolna praca, żeby to wszystko wyczyścić. To jest za szerokie. Zobaczcie, pracuję już parę ładnych minut, a tak naprawdę wszystkie ołówki nadal widać. I z, od czoła deski, i z boku. I właśnie o to chodzi, żeby nie przekraczać tych, tych linii, no bo to jest jakby kluczowy punkt ciasnych tych wczepów.
Zbliżam się do nich i tak naprawdę wystarczy teraz ostatnie prawie że po posunięcia dłutem i nasz, nasze gniazda będą wyczyszczone. To co? Biorę się do roboty. Się tu dzisiaj nadmucham. To co? Chwila prawdy w takim razie. Czy to wszystko pasuje? Zobaczymy. Ma być ciasno, to dobrze.
Myślę, że nie jest źle. To co? Zbieramy to strugiem i tak naprawdę sam strug tam zbierze oczywiście te wszystkie ołówki i miejsce, gdzie znacznik za, za, zarysował drewno. Dobra, starczy. Tutaj widać, tutaj widać jakieś tam minimalne szparki zostały, ale to naprawdę mikroskopijne. Myślę, że e, tym bym się nie przejmował, bo tak naprawdę one znikną właśnie, kiedy będziemy to kleić. Czyli te szpary będą wypełnione klejem. Możemy też tam w razie czego jeszcze sypnąć pyłu z tej naszej obróbki i nasz wczep gotowy. Moi drodzy, ja jestem zadowolony z efektu. Uzyskałem rzecz unikatową, jedyną w swoim rodzaju, wykonaną w stu procentach jak gdyby ręcznie, bez prądu, bez hałasu. Yy, mam nadzieję właśnie, że takim filmem jak ten trochę Was jak gdyby no, zainspiruje właśnie do tego, żeby chwycić właśnie za te podstawowe narzędzia stolarskie, typu właśnie dłuto, strug, czy jakieś tam rysaki, piły, włośnice i trochę z nimi powalczyć w warsztacie. Można tym zdziałać naprawdę wiele. No i to wszystko chyba dzisiaj. Dziękuję bardzo Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.